Witam serdecznie, z tej strony Alex. Cała wiedza na tym kanale jest wiedzą własną. Nie jest to wiedza powielana, kopiowana z żadnych źródeł, dlatego dostajecie informacje z pierwszej ręki. Zgodnie z obietnicą zaczynam cykl o tym, co się dzieje w tej przestrzeni. Są to wglądy na dzień dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Matrixowego. Przestrzeń, w której żyjemy, podlega pewnego rodzaju cyklom i na bazie tego cyklu, który się objawia w określonym czasie, chcą zrobić nam wielkie przedstawienie, żeby nas zwieść. Ziemia i cały Układ Słoneczny, który istnieje, jest sztucznym tworem, który powstał po katastrofie Ziemi i nasze Słońce, jego energia jest oparta na czarnym słońcu wewnętrznym, czyli na jądrze planety. I to czarne słońce, które jest jakby tutaj pod spodem, jest właśnie emiterem tego światła. I ten twór zmienia swoje położenie. Ja myślę, że to jest też odpowiedź, gdzie jest Tartaria, co się stało z Tartarią. I właśnie no według mnie Tartaria jest po drugiej stronie, a w trakcie przebiegunowienia no wszystko zostało zaprzepaszczone. Ziemia i nasz Układ Słoneczny zmierza po elipsie do centralnego Słońca. Jest ono centralnym Słońcem galaktyki. Jej cała podróż cykliczna trwa dwadzieścia sześć tysięcy lat i dzieli się na dwanaście części, które nazywają się erami. Więc jedna z tych części jest erą ryb, a ta najbliższa era przebudzenia jest erą wodnika. I teraz tak, co się dzieje w momencie, kiedy nasza przestrzeń razem z Układem Słonecznym zbliża się do miejsca, które nazywa się centralnym punktem galaktyki? Otóż zwiększa się częstotliwość drgań Ziemi i podnosi się częstotliwość wibracja planety. Czyli to jest to, to właśnie to tak zwane wzniesienie planety. Czyli to nie jest tak, że planeta wchodzi w jakieś pięć D i tego typu podobne rzeczy, no bo właśnie tutaj tkwi całe kłamstwo. Widać też jedno, że no nie zmieniła trajektorii lotu. I a ta trajektoria jest albo taka, jaka była pierwotnie, albo ma niewielkie odstępstwo. I teraz co się dzieje? Wszyscy już twierdzą, że weszliśmy w erę wodnika, ale to jest nieprawda. I dlaczego to jest nieprawda? No ponieważ na tej przestrzeni wprowadzono kłamliwy kalendarz i było wiele resetów i skutkiem tego tak naprawdę nie wiemy, według czasu, w jakim żyjemy, w którym punkcie tej podróży eliptycznej do Słońca jesteśmy. Bo gdybyśmy wiedzieli, no gdyby był to prawdziwy czas, no to moglibyśmy się do tego przygotować. A, a my no nie wiemy, ponieważ ten czas został przekłamany i w mojej ocenie zostało dodane jakieś tysiąc lat I według mnie też do prawdziwej ery wodnika brakuje nam jeszcze kilkanaście do, kilku, do kilkudziesięciu lat, a, czyli jesteśmy pod koniec ery ryb, a, czyli pod koniec tak zwanej Kali Yugi. I co się dzieje wówczas? Ponieważ oni, czyli tutaj tak jakby ci zarządcy tej przestrzeni, no nie mogą zapobiec temu, co się wydarzy, czyli tej właśnie podróży tej przestrzeni, tej Ziemi do tego centralnego Słońca i podniesieniu tej wibracji. I według mnie no, szykują spektakl fałszywego wzniesienia. No i tu jest ta cała tajemnica i to jest najważniejsze. No dlatego nas usypiają właśnie, czy to fluorem w wodzie, czy technologią, czy tą całą ideologią New Age, żeby nas po prostu zmylić. No nie ma jeszcze ery wodnika, my jeszcze nie jesteśmy w erze wodnika, jeszcze do niej brakuje, no ale już się budzimy i ta era wodnika nadchodzi, no i rzeczywiście to przebudzenie będzie, ale no tylko oni wiedzą, ile rzeczywiście, ile czasu do tego mają. No dlatego chcą stworzyć ten cały spektakl fałszywego przebudzenia z pięć D na tej przestrzeni. No są też potężne technologie typu Blue Beam, które nawet nam pokazują, czy to Chińczycy, czy inni, no, że można stworzyć na oczach ludzi taką totalną iluzję, która wygląda jak rzeczywistość. I no ja uważam, że przy pomocy właśnie tej technologii będzie albo otwarte przejście, albo portal, tylko że najpierw nas posegregują. I no ja uważam, że to będzie na zasadzie, że po prostu obudzonych oddzielą od tych nieobudzonych. Dlatego się nas teraz przygotowuje, mówi o U F O, o innych rasach, no po to, żeby nas przygotować. No ja uważam, że właśnie ta segregacja będzie przebiegała przy uczestnictwie innych ras, innych statków, no z Federacji Galaktycznej. No ciągle się mówi, że nic nie musimy robić, żebyśmy się nie, nie interesowali tym. No, no dlaczego? No bo oni już ciągle wszystko przygotowują, tak? I no plan jest taki, że na pewno będą zainscenizowane jakiegoś rodzaju katastrofy, albo na przykład może być pokazane sztuczne przebiegunowanie. No, ostatnie przebiegunowanie było jedenaście tysięcy sześćset lat temu, a no długość jednej ery, czyli tej ery wodnika, to dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat, więc jeśli za czas zerowy wziąć ten fałszywy kalendarz i Chrystusa, to mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli według tego fałszywego kalendarza do prawdziwej ery wodnika powinno być jakieś około stu czterdziestu lat, bo od czasu zero dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat no, powinno upłynąć, bo wtedy jest ta zmiana.
Jednak ja uważam, że kalendarz jest kłamliwy i nie jesteśmy w ogóle w tym punkcie. No właśnie ten rezonans Schumanna i ta cała technologia może imitować prawdziwe wzniesienie, no a tak naprawdę jest to podkręcanie sztucznej częstotliwości i no my tak naprawdę nie wiemy, gdzie jesteśmy w tej podróży. Dlatego możemy liczyć no, tylko na swoje serce, na swoją duszę, na swoją obserwację, no a na, a na nikogo innego. Także rozumiecie, jak poważna to jest sprawa. Kalendarz został przekłamany, no czas został przekłamany przez resety, przez kłamstwa, przez zmianę kalendarza, więc tylko oni tak naprawdę wiedzą, w jakim momencie jesteśmy tej podróży po elipsie. A to jest tak, jakby ktoś zdążał do celu, ale cały czas idzie przez korytarz złożony z luster i on nie wie, czy idzie prosto, czy skręca, czy gdzie idzie. No i teraz jakie to ma znaczenie? No oni wiedzą, do jakiego punktu zmierzamy i kiedy on nastąpi, więc postanowili zrobić w ten sposób, że posegregują wszystkie istoty, które zostaną tutaj na tej przestrzeni po depopulacji i później jakby rozparcelują nas na tych, którzy będą świadomi, obudzeni, a no, ci, którzy nie będą rokować, no, zostaną wykończeni albo na przykład zostaną wywiezieni do iluzorycznego pięć D. Może pamiętacie taki film Wyspa, gdzie ludzie żyli w przekonaniu, że wyspa jest nagrodą, a tak naprawdę byli zabierani tam, jak nadzorcy potrzebowali organów dla ich odpowiedników. No i to jest dokładnie taka sama sytuacja. Także pamiętajcie, nigdzie nie wsiadajcie na żadne statki, nie wchodźcie w żadne portale, no nie dajcie się okłamać, ponieważ to wszystko jest kłamstwo. W momencie, kiedy Ziemia wejdzie na prawdziwy kurs wzniesienia, no to chcą, chcą jakby już tutaj wszystko mieć pod kontrolą, żeby wszystko było opanowane, za, zaczipowane, także żeby już żadne wzniesienie wtedy już na nas nie zadziałało. No dlatego tak pędzą z tym nowym porządkiem świata. No oni wiedzą, że jeżeli wejdziemy w ten prawdziwy nurt wzniesienia, tego prawdziwego słońca galaktycznego, no to wtedy właśnie wszystko, co sztuczne, się rozpadnie. Więc muszą mieć kontrolę nad tym. No ja przypuszczam, że właśnie e, dlatego budując Matrixa dwa zero, po to są wycinane drzewa. I, no, a są wycinane na masową skalę, no niespotykaną wcześniej w historii. A, no bo oni wiedzą, że jeżeli Ta przestrzeń wejdzie w wyższą częstotliwość drgań. A to wszystko, co zostało sztucznie zrobione, wszelkie plastiki, tworzywa, no po prostu ulegną całkowitej dematerializacji i dlatego tą przestrzeń nową budują z naturalnych materiałów. I jest to właśnie na Antarktydzie. Na Antarktydzie budowana jest też nowa kopuła i znalazłem tam też całkowicie nieodkryty ląd.
Nie jest to jedyne miejsce, natomiast jeszcze muszę to dokładniej posprawdzać. A z innych informacji chcą, żeby od dwa tysiące trzydziestego roku było jak najmniej ludzi, którzy rodzą się w sposób naturalny, a ci, którzy będą się tak rodzić w sposób naturalny, no będą zabierani na stacje kosmiczne, żeby poddać ich tak zwanej ewolucji. A no bardzo też ciekawą rzeczą trajektoria, po której przesuwa się nasz Układ Słoneczny do tego centralnego Słońca, no ma kształt regularnej spłaszczonej elipsy. I ta elipsa jest zbudowana z takiej spirali, jak właśnie wyglądały w Tartarii kolejki elektromagnetyczne. I te kolejki poruszały się w takim tunelu, który zbudowany był ze zwojów miedzianych. I to było takie odzwierciedlenie, jak wygląda to w tej przestrzeni kosmicznej, tej prawdziwej, bo to są właśnie prawa uniwersalne energii elektromagnetycznej, dlatego to tak wyglądało i dlatego to tak działa, więc w ten sposób, w ten sposób porusza się nasz cały układ słoneczny. On idzie po spirali i do przodu do Słońca i kiedy to Słońce minie, jak minie to centralne Słońce, to właśnie wraca, wraca z powrotem na tą przeciwną stronę elipsy i wtedy zapadają tak zwane ciemne dzieje, czyli wojny, jakieś uciski, terror i tego typu podobne rzeczy. A no my mieliśmy to bardzo niedawno, więc my nie jesteśmy jeszcze w erze wodnika. Absolutnie nie. No bo gdybyśmy już byli, to nie byłoby wojen, nie byłoby całego tego zamieszania i ucisku, który jest teraz. No bo era wodnika zupełnie inną energią się objawia. Stworzono tutaj system Słońca i Księżyca, który jest też sztuczny i cała ta sfera no, jest pod kontrolą tych istot jak Metatron czy Demiurg i Archonci. Natomiast no, te grupy zwalczają się, konkurują ze sobą, no nie potrafią się w ogóle dogadać, na nasze szczęście, dlatego nic nie idzie według założonych planów. I w tle no, przechodzą te pierwsze fale tej energii przebudzenia. No i mimo, że ludzie się nie budzą właściwie, no to jednak poprzez te technologiczne manipulacje no, przebrzmiewają te prawdziwe fale, bo zbliżamy się do ery wodnika. Dziękuję za uwagę. Serdeczności.